Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy tutaj właśnie z Wicką w Moorland i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kolejną środową aktualizację, która totalnie nie wnosi nic. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego S S O tak robi, ale aktualizacja jest bardzo, bardzo krótka i z tego co rozumiem wnosi nam tylko jeden wyścig. Jeśli będę miała chwilkę, to tutaj właśnie Wam mm, wkleję screenshota, żebyście mogli sobie przeczytać. Tylko dodam właśnie, że pod koniec tej aktualizacji jest napisane, czy ktoś powiedział smoki, także w kolejnym tygodniu na pewno będziemy y, mieli właśnie nasze smoki ze spoilerów, także myślę, że będą one jak najbardziej wyglądać ok w tej grze i, i znowu to nie będzie jakaś aktualizacja mega krótka. Tutaj chyba naszą Wickę wyrzuciło, także poczekamy <laughs> sobie może na nią. O, dobra, już, już jesteś yy, w grze. Więc tak, yy, aktualizacja dodaje wyścig, chyba to będzie wyścig na zapomnianych polach, więc sobie już tam yy, jedziemy. No i sobie oczywiście zrobimy ten wyścig. Coś mi się tutaj reshade'y bugują, gdy biorę tą podwózkę, ale myślę, że to nic. Możemy sobie je w sumie nawet wyłączyć, bo oczywiście one musiały być, wiecie, tylko tak na początek, żeby ładnie to wyglądało. I tak, jedziemy sobie na średniowiecze, choć wydaje mi się, że tam na średniowieczu chyba też mieliśmy podwózkę, no ale już trudno, więc um, tutaj jedzie za nami Wicka. Po prostu musimy przebrnąć się przez dłuższą drogę niż zwykle, bo pewnie tam jest podwózka, a ja jak zwykle jadę sobie naokoło. No i tak, na mapce mamy już wykrzyknik, zobaczymy, o co tam chodzi. Mm, czekajcie, o, lagi się zaczyna. Stop! Dobra, więc y, jesteśmy już tutaj na średniowieczu. Tutaj mamy N P C K. Jak widzicie, jest tutaj dużo ludzi. Aktualizacja wyszła w tym tygodniu dosyć szybko, bo mamy godzinę aktualnie dwunastą trzydzieści i po prostu już jest dostępna, także jak na tą godzinę i tak dużo osób jest.
Myślałam, że y, będzie o wiele mniej. I sobie bierzemy to zadanko. Cześć Shilo, dobry rycerz musi szybko i zwinnie poruszać się na koniu. Weź udział w rycerskiej gonitwie i potrenuj. Y, bierzemy sobie to zadanie i chyba to będzie po prostu wyścig. Sobie go przejedziemy, zobaczymy, jak on będzie się prezentował. Jeśli oglądaliście filmik mój na kanale, to mm, właśnie pokazywałam wam spoiler, jak jakby pokazywałam wam spoiler, jak ten wyścig prawdopodobnie będzie wyglądał i szczerze yy, wydawało mi się, że coś tutaj będzie zmienione, ale jednak nie. Jednak z tego, co widzę, to wygląda on tak samo, przynajmniej się zapowiada, bo jeszcze nie przejechałam go całego. No ale też mało szylingów się za niego dostaje, także yy, niezbyt fajnie. Myślałam chociaż, że szylingi będą tutaj nam yy, naszą motywacją do zrobienia tego wyścigu, bo ja pewnie nie będę z niego korzystać. Też daję tylko sto pięćdziesiąt P D konia. I ja mam tyle wyścigów do zrobienia, że pewnie nawet nie dotrę tutaj, a co dopiero robić go codziennie, także dla mnie to aktualizacja jest totalnie bez sensu. Yy, szczerze mówiąc, no nie wiem, nie podoba mi się. Mam nadzieję, że S S O coś z tym zrobi, bo te aktualizacje ostatnio są mega krótkie i takie prawie nic nie wprowadzające. Takie zapychacze moim zdaniem, ale to jest tylko moje zdanie, możecie mieć inne zdanie na ten temat oczywiście. Ale to jest dosyć długi ten wyścig, już, już prawie dwie minuty za chwilę będą. I no, i tylko pięć szylingów, kurde, miało być więcej. Chyba gdzieś Wickę naszą zgubiliśmy. Nie wiem, czy, czy jechała za nami, czy czeka na nas. Okej, i chyba tutaj gdzieś będzie koniec. Myślałam, że ten poprzedni punkt to będzie koniec, ale jednak ym, nie. Okej, i mamy skończoną rycerską gonitwę. Idziemy sobie tutaj właśnie, o tutaj czekasz na nas. Idziemy właśnie sobie zobaczyć ym, ten wyścig.
W sensie nagrodę też odebrać, bo oczywiście no za darmo tego nie robiłam. Czy ciebie znowu wyrzuciło z gry? O, dobra, tu jesteś. <laughs> Nie widziałam cię wcześniej. I teraz mamy po prostu drugi wyścig, który jest odwrócony. Czekaj, czy my cię możemy dodać do grupy? Robiąc ten wyścig? Ten odwrócony? Zobaczymy w sumie. Aj, chyba nie, chyba nie. Tam jakiś N P C krzyczał, ile rozrywek. Ja się z tym nie zgadzam, moim zdaniem jest bardzo mało rozrywek właśnie. Mm, dobra, to jedziemy jeszcze ten wyścig odwrócony. I kolejne dwie minuty nam to zajmie. Dobra, już chyba też skończyłaś tutaj wyścig. Ja już też skończyłam oczywiście brązowa, bo, bo mój koń ma potrzeby, jakie ma. Nie dbam o niego ogólnie. I odbierzemy sobie zadanko. I tak naprawdę w tej aktualizacji to tyle. Chciałabym oprócz aktualizacji jeszcze Wam przedstawić dwie informacje, które się pojawiły niedawno, a druga się pojawiła dzisiaj. Więc tak, na Instagramie S S O S S O publikowało, że do gry mają wejść nowe Hanowery i też już znamy mniej więcej maści, które y, będą w grze. Tutaj właśnie myślę, że będzie Wam się wyświetlała y, wiadomość razem właśnie z tym screenshotem. Niestety y, na dzień dzisiejszy nie są znane y, wygląd oraz animacje. Myślę, że będzie to za jakiś czas dostępne i będę Was o tym informować. I wiadomo, z dzisiaj właśnie już mm, na różne grupy, nie wiem, na Facebooka wypłynęły y, Wypłynęły właśnie screenshoty, że, że pierwsze osoby już otrzymały bana i z tego, co czytałam, to gracze są nieźle oburzeni, bo niektórzy twierdzą, że dostali po prostu tego bana bez powodu. Jeszcze raz zaznaczę, że nawet jeśli teraz nie używacie cheatów, to wystarczy, że kiedykolwiek używaliście ich, mogło to być, nie wiem, na przykład rok temu, to po prostu wasze konto również się kwalifikuje do dostania bana i takie osoby, z tego co widać na screenshotach, dostały tego bana na dwieście lat, także konto raczej nie zostanie <laughs> nigdy odblokowane, bo dwieście lat, no to sami wiecie, jak to <laughs> wygląda. Um. Oczywiście reshady są dozwolone, tutaj się nic nie zmieniło i nie powinniście za to otrzymać banów. A jeśli wasze konto zostało zbanowane i naprawdę myślicie, że, że nie ma do tego podstaw, to możecie się oczywiście skontaktować z S S O. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do kolejnego filmu i cześć.